Siemano, witam was w kolejnym filmie. Dawno nic nie było na kanale. Z tego względu, że też za dużo się nie dzieje. Ostatnio głównie czas spędzałem nad remontem John Deere'a. No, John Deere już jest gotowy. Na razie wam go jeszcze nie pokażę. Może w niedzielę zrobimy taki film już, jak wygląda. Bo naprawdę roboty tam było prawie miesiąc. Tak się wydaje, że tu pomalować tylko, ale no roboty dużo. On tu teraz stoi, tak żeby wam nagrywał, żeby go nie było widać. Dzisiaj tutaj działałem pod wiatą głównie. Pogoda jest taka, jak sami widzicie, deszczowo. Mokro. Dużo deszczu spadło ostatnio i naprawdę jest bardzo mokro, ale w przyszłym tygodniu już jakieś wypogodzenie ma przyjść. Także myślę, że będziemy startować tutaj z nawozami. Kupiłem na pierwsza dawka pulan. Będziemy wysiewać pulan po rzepaku i po pszenicach, po kukurydzy. Jakieś 200-250 kg, zależy jak wyjdzie, bo też dokładnie tym rozsiewaczem nigdy nie umiał celować. I mam jeszcze tam 1000 litrów RSM-u, także to będę chciał właśnie zastosować na pszenicę i na rzepaki. Pszenica po rzepaku jest dość dobrze rozkrzewiona, także tam chyba jeszcze poczekam z tą dawką, bo tam na tym polu 4 hektary, no to tam narobiłem sobie kolejny na jesień z opryskiwaczem, także tam poczekam, aż bardziej przeschnie. No i muszę jeszcze przygotować opryskiwacz do RSM-u, czyli do tych tutaj głowic dokupić kołpaki. Kołpaki pasują z Arada. Tutaj mam jedno wolne jeszcze, to tutaj zastosujemy w sumie dwa wolne, zależy, bo tutaj niektóre są ułamane, widzę. Dołożymy dysza do RSM-u. Może w przyszłości jeszcze jakoś inno. Tutaj mam pojedyncze eżektorowe, niebieski z Enmatu. No ale głównie, żeby do RSM-u było dołożone, bo teraz tym opryskiwaczem będę rozlewał RSM. <clears throat> Tamten opryskiwacz stoi, był na OLX-ie, no ale nikt nie chciał go kupić. W sumie przez zima też chyba nikt nie kupuje, bo tam dzwoniły dwie osoby, czy go można sprawdzić. No ale w zimie to nie będziemy opryskiwacza zalewać wodą, bo to zamarznie mi potem i co z tym zrobię, nie? Także chyba zaś go ogłoszę. No już się zastanawiałem, czy dokupić do niego elektrozawory, bo powiem szczerze tak, teraz go wystawiłem za 8 chyba, no 7 tysięcy, 6-7 tysięcy by chciał za niego dostać. No to jakby dołożyć do niego zawory, to jest 5 tysięcy. No to wtedy bych już musiał cenić więcej, z 15 tysięcy. Chyba z tych kurde.
Urąbany od tego spawania, szlifowania tutaj. Dołożyć te elektrozawory, no to wiadomo, cena od razu do góry. No to jest 15 tysięcy. Jak patrzę po tych opryskiwaczach, to one są drogi, no. Ten mój jest fajny, bo on jest rozkładany na 15 metrów, na 21 metrów i wszystko jest sterowane ze sterownika. Także no, naprawdę, opryskiwacz jest jak na swoich lata zarąbisty. Ten jest trochę zawalaty, bo jedziesz z nim, no to te lance jednak wysoko, daleko, trochę bują ten. No ale dobra, to jest temat na przyszłość. Także w poniedziałek myślę, że uda mi się rozsiać. Dzisiaj mamy czwartek, sobota będę jechał John Deere'em na osiedle, bo muszę skuć łazienka, kafelki w łazience. Także do łyżki będę sobie to nosił ten gruz, później to wywieziemy tutaj na kubka. No i zapniemy sobie już rozsiewacz, przywieziemy platformę, no bo tutaj główny traktor z turem rozsiewa też nawozy. I mam zrobioną taką platformę, że kłada po prostu big baga i wysypuje się prosto do rozsiewacza. Tutaj wczoraj robiłem porządki, bo po tym malowaniu, po tym remoncie jednak nasyfiło się tutaj i chyba mi się przytarł kompresor. Chyba mi się przytarł kompresor, bo urywało mi oba filtry. No i przy tym malowaniu strasznie się pyliło. Zobaczcie zresztą, jak tu jest, widzicie, cały zielony. I chyba mi przytarło się, bo teraz zauważyłem, że jakoś długo pompuje, za długo nabija ciśnienie. No i uznałem to pewnie przez to malowanie, jakaś tam zasysało ten kurz, no i go przytarło. Na razie tutaj działą są. Dominik na wyjeździe. Wczoraj był na urodzinach u Pawła Sneli. Był też na proteście rolników w Lesznie. U Dorisanki tam spędził 2-3 dni. Także wziął też ze sobą kamera, nagrywał tam jakieś vlogi do was i zmontujemy coś, jak wróci. Bo widzieliście, tam był ostatnio też we Wrocławiu. Jest tak zmazany, czy nie jest tak zmazany? We Wrocławiu i nagrał fajnego vloga do was. No trochę jest tych. Nagrał fajnego vloga, dużo wyświetleń było. No i co odnośnie tego strajku rolników? No powiem wam, jest nieciekawie. Ja to co tak tutaj gospodarza, bo gospodarza. Z tego nie żyję, nie? To jest tylko takie dodatkowe zajęcie. No ja nie mam na szczęście żadnych kredytów, także ja śpię spokojnie, cokolwiek się nie wydarzy, no to ja sobie jakoś poradzę, ale naprawdę jest mi szkoda tych rolników, bo ta sytuacja, co jest teraz, to jest naprawdę... No nie widzę z tego wyjścia. Rząd nie wspiera nas w ogóle.
Kołodziejczak siedzi w Sejmie, to tam śpi. Oby się poprawiło w tym rolnictwie, żeby te ceny były też lepsze, bo naprawdę robić, żeby robić, to... Cały czas potrzebne są osoby na granicach, także jak ktoś jest chętny na wyjazd, no to szukajcie koordynatorów i jedźcie wesprzeć chłopaków. No ja niestety nie mogę, bo chodzę do pracy. No nie mam tyle wolnego, jeśli by chciał jechać na każdy strajk, na każdy protest. Niestety, no minus pracy na etacie, że musisz w tej robocie być. Widziałem, jak ruszają też dopłaty do kukurydzy. Coś tam to podreperuje budżet, zobaczymy, jak to wyjdzie. U nas ma być 500 zł do hektara. No to coś to tam podratuje sytuacja, ale to jest tylko krótkowzroczne, bo co z tego, że dają kasa, jak nie eliminują tej przyczyny. To jest bez sensu, no. Te dopłaty do wszystkiego są bez sensu. Dają dopłata do nawozów, to zaraz nawozy do góry. Dają dopłata do pszenicy, zaraz pszenica idzie na dół. Także ciężkie czasy, ciężkie czasy. Rzepak już startuje, ale zobaczcie, jak tu mokro jest. Naprawdę jest bardzo mokro. Tam takie mokrzejsze miejsca widać, że nawet jeszcze liści nie puścił zielonych. Zmasakrowały go te sarny, ale jest... Ale odbuduje się, no, rzepak się odbuduje. Tam spróbowałem talerzówką, zasiejemy tam owiec na próba na tym kawałeczku. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Jak uda się ten owiec, no to w przyszłym roku zasiejemy na całej tej trawie, spróbujemy. Do tego jest 1,5 hektara jakoś. Także spróbowalibyśmy tutaj zasiać owca. I może faktycznie wypali, uda się to. I będę sobie tutaj siał na tym owiec. Widzicie, pojeździłem talerzówką. Posiejemy tutaj ręcznie owiec albo rozsiewaczem, jeszcze nie wiem. Później zaś to stalerzuję i co będzie, to będzie. Urośnie to urośnie, nie urośnie to nie urośnie. Ale zawsze coś tam urośnie. Posiejemy go gęściej. No to wiadomo, po talerzówce to on nie będzie tak idealnie wysiany jak po siewniku, ale myślę, że sobie też poradzi. W przyszłym tygodniu podesnie to będziemy siać. Dobra, tyle to w tym dzisiejszym odcinku jest. Za dużo się nie dzieje, bo pogoda jest niesprzyjająca. Także powoli, powoli będzie robić się ciepło, no to powoli też będzie coraz więcej tych filmów, bo będziemy po prostu więcej czasu mogli tutaj pracować. Dzień będzie dłuższy. I tak, no tutaj widzicie skład maszyn, talerzówka, świniok, kultywator, pług, wał, 3 przyczepy, kopaczka do ziemniaków, no i tutaj ten gesztel.
Ta platforma, o. To mi jeszcze jest niepotrzebne. Tego w ogóle nie używam i nie będę tego używał. Jakby ktoś potrzebował, to piszcie. 2000 za te wały. 2000. Tutaj jeszcze jest obciążnik taki niepotrzebny mi też. Taki obciążnik za 300 zł. No i tyle. Więcej nic nie mam. No i tamten opryskiwacz. Dobra, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym filmie. Na razie, hej.